Panie i panowie, witam ponownie. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy na temat podstaw biblioteki Python Turtle. W tym odcinku napiszemy bardzo prostą grę, wyścig żółwi, która wygląda następująco. Mamy dwa żółwie, następuje odliczanie od trzech do zera, a następnie w losowy sposób żółwie się na, na zmianę przemieszczają. Ten, który pierwszy przekroczy linię mety, ten wygrywa, no i mamy oczywiście napis wygrał czerwony w tym przypadku. Za każdym uruchomieniem programu może wygrać inny i za każdym uruchomieniem programu, co jest również ważne, jest losowane, który żółw zaczyna jako pierwszy. Dobra, zaczniemy od zaimportowania import biblioteki Turtle, import time, time będzie również potrzebny, że będą odstępy czasu, pomiędzy którymi żółwie będą się przemieszczać, oraz import random, gdyż będziemy losować, jaką odległość żółw ma się przemieścić. Następnie narysujemy naszą metę, meta, potem narysujemy naszych zawodników, zawodnicy, następnie zrobimy odliczanie, następnie napiszemy funkcję, która będzie sprawdzała, czy któryś wygrał, czy wygrał, czy wygrał, a następnie będzie pętla główna naszego programu, pętla główna, w której na zmianę te żółwie będą się przemieszczać. No i na samym końcu zrobimy jeszcze exit on click, turtle exit on click, aby okienko nam się nie zamknęło od razu po zakończeniu działania programu. Zaczniemy od mety. Meta będzie narysowana również przez żółwia. Meta równa się turtle i obiekt turtle. Kolor mety to będzie biały. Meta color white. Ustawimy kolor całej planszy na czarny, czyli B G color, color black. No i jeszcze zrobimy tytuł naszemu okienkowi. Żeby nasze okienko się jakoś nazywało, to do tego celu użyjemy, użyjemy funkcji turtle kropka title i to będzie wyścig żółwi. Dobra, czyli mamy, mamy czarne tło, mamy białą metę, którą zaraz narysujemy. Przechodzimy naszym żółwiem, podnosimy pen up, aby nie zostawił śladu. Przejdziemy do meta go to i na początku zabierzemy się za napisanie napisu finish line. Powiedzmy, że to będzie dwieście czterdzieści, dwieście dwadzieścia lokalizacja. No i napis meta write i finish line, ale zwiększymy czcionkę, tak więc font równa się i zrobimy czcionkę Arial. Po pierwsze dobrze wygląda, a po drugie nie znam żadnej innej. Rozmiar piętnaście i pogrubimy. Następnie narysujemy jeszcze linię. Meta pen up, up.
Meta go to. Linia będzie się zaczynała od pozycji, niech to będzie trzysta, a dwieście. Jeżeli dobrze liczę, to powinno być gdzieś po środku tego napisu finish line. I teraz zrobimy pen down i narysujemy ją do pozycji meta go to i niech to będzie trzysta, ale minus dwieście, czyli w dół. Minus dwieście. No i schowamy naszego żółwia. Meta hide turtle. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Python run. Czyli wszystko się zgadza. Mamy finish line i gdzieś mniej więcej po środku białą linię. Dobra. Przejdźmy do zdefiniowania, do stworzenia naszych zawodników. Pierwszy zawodnik będzie czerwony, tak więc zrobimy nazwę red. No i utworzymy kolejnego żółwia turtle. Od razu kształt zmienimy na odpowiedni do nazwy biblioteki. Nazwa biblioteki zobowiązuje. Nie one, a red. I zmienimy jego kolor red color na właśnie red. Następnie jeszcze powiększymy, nie wiem, co mi z tym one, zawodnik one, ale kolor red. Pen size siedem. Ustawimy go jeszcze w odpowiedniej pozycji, ale tak, żeby aby nie robił śladów. Tak więc pen up, red, go to i powiedzmy, że to będzie minus dwieście, bo na lewo, na wysokości gdzieś około stu, red, pen down. Dobra, mamy pierwszego zawodnika i od razu zrobimy zawodnika drugiego, który będzie niebieski. Skopiujemy to wszystko, będzie o wiele szybciej. I zmienimy nazwę na blue, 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 wszędzie wstawiamy blue i jeszcze kolor żółwia również na blue. Zobaczymy, czy działa to tak, jak powinno. Red, blue. Tutaj zrobiliśmy błąd. Spróbujemy jeszcze raz. Mamy finish line i mamy dwa żółwie, ale jeszcze ustawiły się w złej pozycji. Tu powinno być minus sto i teraz będzie wszystko dobrze. Dobra, teraz zrobimy odliczanie. Zrobimy kolejnego żółwia. Nie musimy robić kolejnego, możemy użyć któregoś z istniejących, ale dla jasności programu zrobimy nowego. Odliczanie będzie białe, czyli kolor zrobimy na white. White. Ustawimy w odpowiednim miejscu. Pen up.
Odliczanie go to i powinno być gdzieś około minus dwieście i nad czerwonym żółwiem, więc zróbmy, niech to będzie dwieście, będzie bezpieczne. I możemy naszego żółwia schować. Odliczanie hide turtle. Dobra. Następnie potrzebujemy faktycznie napisać odliczanie, czyli for x in range, niech to będzie odliczanie od trzech w dół, no i odliczanie. Użyjemy funkcji write, gdzie jako pierwszy parametr to, co ma napisać, czyli ma to być do tyłu, do tyłu, czyli trzy minus x. W ten sposób będziemy mieli odliczanie od dołu do dołu i jeszcze zmienimy czcionkę, font Arial, większą czterdzieści i też pogrubimy. Dobrze. Pomiędzy odliczaniem zrobimy sekundową przerwę. Jeżeli upłynie jedna sekunda, to chcemy skasować to, co wcześniej żółw napisał, czyli odliczanie i clear. Doskonale. A jak odliczanie się zakończy, to chcemy, aby pojawił się napis start, czyli odliczanie. Kopiujemy, tutaj umieścimy start i mniejsza czcionka, niech będzie trzydzieści. Dobra, zobaczmy, jak to teraz wszystko wygląda. Linia mety, dwa żółwie, trzy, dwa, jeden, start. Dobrze, czyli ta część programu jest za nami. To, co jest przed nami, to sprawdzenie pętla główna oraz sprawdzenie, czy któryś z żółwi wygrał. Na początku napiszemy pętlę główną i do tego użyjemy pętli while true. Czyli tak długo, jak któryś z żółwi nie wygra, chcemy, aby w losowy sposób te żółwie były przestawiane. Na początku jeszcze, zanim to zrobimy, trzeba wylosować, który żółw będzie szedł, ruszy pierwszy. Użyjemy do tego biblioteki random funkcji choice, natomiast do wyboru będzie miał albo red, albo blue. No i w ten sposób zmienna first będzie nam mówiła, który żółw startuje pierwszy. I teraz tak, jeżeli pierwszy first to jest red, no to kilka rzeczy. Po pierwsze, red pójdzie do przodu o losową liczbę random, rand int z przedziału, niech to będzie od zera do siedemdziesięciu, żeby nie biegły za szybko nasze żółwie, w końcu to żółwie. No i będziemy potrzebować sprawdzić, sprawdź, czy przekroczył linię. Jeżeli tak, to break. Do tego celu potrzebujemy napisać funkcji sprawdź, którą za chwilę napiszemy. Sprawdź. Na razie ona jest pusta, zaraz się za nią zabierzemy. Dobra, wracamy do pętli głównej.
Dobra. Czerwony poszedł do przodu. Jeżeli nie wygrał, to wtedy niebieski idzie do przodu, czyli blue. Tak. Niebieski idzie do przodu. Ponownie sprawdzamy, czy przekroczył linię mety. Jeżeli przekroczył, to kończymy. Jeżeli nie, to pętla się powtórzy. Natomiast jeżeli wylosowaliśmy, że startuje pierwszy niebieski, to bardzo podobnie, ale w odwrotnej kolejności, czyli niebieski robi pierwszy krok, a za nim startuje czerwony. Dobra. Jest to również bardzo ważne, gdybyśmy tego nie zrobili, to zawsze startowałby pierwszy czerwony albo zawsze niebieski miałby większą szansę, aby wygrać. I zanim nastąpi kolejny ruch, to spowolnimy trochę całą grę, napiszemy time kropka sleep i niech to będzie zero przecinek trzy sekundy, żeby nie biegły za szybko. Dobra, to czego nam jeszcze brakuje, to brakuje nam funkcji sprawdź. Tak więc teraz się za nią zabierzemy i funkcja będzie sprawdzać, czy któryś z żółwi przekroczył linię mety. Możemy to zrobić w łatwy sposób. If red, użyjemy funkcji position. Funkcja position zwraca nam pozycję, a w pierwszym parametrze będziemy mieli, czyli pod jedynką, zwracana jest kropka, pod jedynką będziemy mieli x-y. Jeżeli jest większe od trzystu, od trzystu, ponieważ naszą linię mety narysowaliśmy na trzystu, jeżeli dobrze pamiętam, meta, tak, meta jest narysowana na x trzysta, czyli musimy sprawdzać, jeżeli pozycja czerwonego żółwia jest większa równa trzysta, no to znaczy, że czerwony wygrał i możemy skasować nasze odliczanie, a w miejscu odliczania napisać, że wygrał. Odliczanie, kolor. No jeżeli wygrał czerwony, to napiszemy czerwonym, czyli red i jeszcze odliczanie, odliczanie write. No i wygrał czerwony. Damy mu kilka wykrzykników, zasłużył. Zmienimy czcionkę, żeby było cokolwiek widać. Może skopiujemy to, będzie szybciej. Dobra. No i możemy zakończyć działanie naszej funkcji, czyli return true. Czyli funkcja zwróciła true, któryś z żółwi wygrał. Natomiast jeżeli if sprawdzić true, czyli któryś z żółwi wygrał, wtedy możemy przerwać pętlę i zakończyć się program. Musimy jeszcze dopisać kawałek dla żółwia niebieskiego, czyli skopiujemy to. I tak samo sprawdzimy, sprawdzimy żółwia niebieskiego, czyli blue. Natomiast tutaj kolor blue oraz napis wygrał niebieski. No i dobrze, jeżeli nie zrobiliśmy żadnego błędu, może tutaj czcionkę damy mniejszą, bo napis jest długi. Jeżeli nie zrobiliśmy żadnego błędu, to to powinno być już wszystko, jeżeli chodzi o nasz program.
Jeszcze napiszemy return false. Dobrze, prześledźmy. Czyli losujemy, który żółw startuje pierwszy. Jeżeli startuje pierwszy czerwony, to przemieszczamy czerwony o losowo wybraną liczbę od zera do siedemdziesięciu. Sprawdzamy, czy wygrał. Jeżeli wygrał, to kończymy działanie. Następnie poruszamy niebieskiego, sprawdzamy, czy wygrał, kończymy, jeżeli tak, a jeżeli nie, to pętla się powtarza z opóźnieniem zero przecinek trzy sekundy, aby nasze żółwie nie galopowały za szybko. Dobra, zobaczymy, co będzie efektem. Tutaj na razie wszystko działa bardzo dobrze. No i nasze żółwie wystartowały. Widać, że idą łeb w łeb i, i wygrał czerwony, aczkolwiek nie było tego widać. Z tego względu, że wzięliśmy pod uwagę zły parametr, powinniśmy wpisać tutaj zero, a nie jeden. No i teraz będzie już wszystko dobrze. Uruchamiamy jeszcze raz i damy jeszcze jedną szansę niebieskiemu. Tym razem mu się poszczęściło i nasze żółwie startują. No, wystrzelił do przodu. Dobrze, wszystko działa. Doskonale. Prosta gra, jeden z fajniejszych projektów do zrobienia, jeżeli jest się na początku nauki Pythona. Nie wymaga dużo wiedzy na temat biblioteki Turtle, natomiast pozwala przećwiczyć pętle, funkcje i przyzwyczaić się z operacjami, które są analogiczne w bardziej złożonych bibliotekach, takich jak Pygame, ale i nie tylko. W kolejnym odcinku zobaczymy, jak możemy obsługiwać zdarzenia w Turtle, czyli przykładowo naciśnięcie klawisza na klawiaturze albo ruch myszką, a w ten sposób pisać interaktywne programy. Dobrze, w tym odcinku to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia już wkrótce.